Bardzo nas też pan Józef Rostworowski, tak więc myślę, że teraz będziemy czekać tylko na gości, którzy będą w trakcie do nas dołączać i będą też słuchać tego, co chcemy im przekazać, powiedzieć, też opowiedzieć o naszej kostce. Tak więc otwieramy nasz dzień otwarty kostki, wirtualny, niespotykany. Myślę, że jak przygotowywaliśmy się już powoli gdzieś początkiem stycznia, lutego, zaczynaliśmy myśleć o, o dniu otwartym. Nikt nie myślał, że będziemy go mieli w takim wydaniu. Ale ja się bardzo cieszę z tego, że pomimo tych trudności, pomimo pandemii, wirusa, udaje nam się właśnie połączyć przez, przez Zooma w świecie tym wirtualnym, który tak bardzo też wszedł teraz do naszej, do naszej codzienności. Tak więc jest to dla mnie wielka radość, że wśród ludzi, których, z którymi się znamy, są też osoby, które przyszły posłuchać dyrekcji i zechcą, mam nadzieję, też zadać pytanie, pytania odnośnie szkoły, tego jak funkcjonujemy i co robimy. Tak więc na samym początku chciałbym przywitać ojca Tomasza Nogaja, dyrektora KOSTKI naszego liceum. Bardzo serdecznie witam, że tak powiem, z sąsiedniego pokoju. Tutaj jesteśmy w szkole i, i stąd tutaj się z wami łączymy. Witam pana Józefa Rostworowskiego, dyrektora do spraw nadzoru pedagogicznego wśród nas. Witam panie Józefie też i później będzie okazja, żeby pan Józef też nam opowiedział o, o kostce. Witam również przedstawicieli Rady Rodziców. Myślę, że na czele na początku z panią Magdaleną Perłowską, która już od bardzo długiego czasu, bardzo długiego czasu jest z nami i przewodzi tej funkcji. I witam panią Agnieszkę Łuczak, również z Rady Rodziców. Bardzo serdecznie też będzie czas na, na to, aby Rada Rodziców powiedziała trochę o szkole. I witam bardzo serdecznie również wśród nas ojca Pawła Brożyniaka, założyciela, założyciela macha do nas w czapeczce, w, w czapeczce siedzi, założyciela KOSTKI, ten, który osiem lat temu w dwa tysiące dwunastym roku podjął się wyzwania stworzenia tej szkoły, która dzisiaj jest, funkcjonuje. Tak więc witamy bardzo serdecznie ojcze Pawle i również zapraszamy do komentarza, jeśli będzie taka, taka możliwość. Tak więc oddaję teraz głos ojcu Tomkowi, Tomaszowi, aby też przywitać od siebie gości.
Z KOSTKI pozdrawiam serdecznie, witam wszystkich, którzy dołączyli do nas w tym szczególnym, wyjątkowym dniu. Jest to dla nas okazja, żeby troszkę się pochwalić, pokazać to, czym dysponujemy, nie tylko jako zapleczem szkoły, ale przede wszystkim możliwościami, które ona stwarza dla młodych ludzi, którzy z potężnym bagażem doświadczenia, relacji pomiędzy sobą, ale też fantastycznej wiedzy, którą mogą w naszej szkole zdobyć, pójdą w świat. Jest to szkoła, absolutnie jestem przekonany o tym, Szkoła dla tych, którzy mają pasję i którzy chcą je rozwijać, którzy mają marzenia i którzy chcą za nimi pójść. Dlatego jest ta chwila dzisiaj dla Was, żebyście mieli okazję przejść po szkole razem z nami, spotkać się w tej wirtualnej rzeczywistości i być może zapoznając się z ofertą właśnie, którą przedstawimy, wybrać naszą szkołę jako szkołę dla siebie. Pozdrawiam i życzę dobrego popołudnia i wieczoru razem z nami.
Również proszę pana Józefa o zabranie też głosu i przywitania naszych gości.
Tak, witam bardzo serdecznie wszystkich, którzy nas widzą, słyszą. Myślę, że powinienem rozpocząć od tego, że, że, żeby z całego serca podziękować tym, tym wszystkim z ojcem Krzysztofem na czele, którzy podjęli ten trud przygotowania Dnia Otwartego w takiej formule. Jest to jakaś nowość, innowacja, coś, co bardzo nas, nas cieszy, ale to, to, to potwierdza to, co wiemy też, do czego jesteśmy przekonani, że, że Kostka jest szkołą wyjątkową i, i zawsze, i cały czas, i w czasie tego Dnia Otwartego będziemy wszystkich zapraszali do, do tej wyjątkowej szkoły, a że ona taka jest, to Państwo będzie się, będziecie się mogli dzisiaj w czasie tego spotkania naszego, będzie się, będziecie się mogli przekonać. Także jeszcze raz serdecznie witam wszystkich, którzy jesteście z nami i którzy będziecie w przyszłości, bo, bo ten, ta transmisja będzie do odtworzenia, będzie ją można oglądać ponownie. Także jeszcze raz serdecznie wszystkich witam.
Proszę też panią Magdę, Magdalenę Perłowską, przewodniczącą Rady Rodziców, o to, aby też przywitała nas i może powiedzieć od razu też trochę o szkole, o swoim doświadczeniu bycia właśnie przewodniczącą i też współpracy Rady Rodziców z, z dyrekcją, ze szkołą i z nauczycielami.
Dziękuję. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj wspólnie z, z panią Agnieszką jako przedstawiciele Rady Rodziców chcieliśmy Państwu też opowiedzieć ze szkoły z perspektywy rodzica. Co najważniejsze, rodzice w Kostce stworzą bardzo zgraną grupę. Myślę też, że te czerwone korale, które dzisiaj z koleżanką założyłyśmy, to też o tym świadczą, utożsamiamy, to jest nasz taki nasz symbol, bo w, na dużych imprezach występujemy w tych koralach, jak, żeby stanowić jakąś jedność, że wszystkie wyglądamy tak samo, to też świadczy o tym, jak współpracujemy. Rada Rodziców w Kostce bardzo ściśle współpracuje z dyrekcją.
Słucha się głosu rodziców w tej szkole i dlatego też dostaliśmy takie zielone światło na organizację i współtworzenie wielu imprez w szkole, z czego się bardzo cieszymy. Bierzemy udział w różnych działaniach proekologicznych, które są i współtworzymy je, które są organizowane w szkole. Na przykład dwa razy w roku organizujemy zbiórkę elektrośmieci i, i makulatury, co spotyka się z ogromnym odzewem. Bardzo dużą popularnością w szkole cieszą się warsztaty bożonarodzeniowe, które Rada Rodziców organizuje. Od października rodzice spotykają się w każdy wtorek w szkole. Przygotowujemy ozdoby bożonarodzeniowe, aby później zwieńczyć to wielkim kiermaszem w grudniu przed samymi świętami, gdzie można nabyć wszystkie rzeczy, które zostaną przygotowane w czasie tego kiermaszu, w czasie tych warsztatów i wszystkie środki są przekazywane na taką też świetną akcję, która jest w naszej szkole. Jesteś głodny, przyjdź na zupę. O czym też chcieliśmy powiedzieć, że w naszej szkole żaden uczeń nie pozostaje głodny, nieważne czy ma wykupiony obiad, czy nie, może przyjść i zjeść sobie ciepłą zupę. I my jako rodzice też się do tego przyczyniamy, że mają taką możliwość. Organizujemy też, współtworzymy wieczór patriotyczny, pieczemy ciasta na różne imprezy szkolne. To są takie najważniejsze imprezy, w których bierzemy udział. Ale też co ważne, że dyrekcja słucha głosu rodziców i rozmawiamy z dyrekcją, współpracujemy i wydaje mi się, że to jest bardzo ważne z, z punktu widzenia rodzica, a żebym też mogła umożliwić oddanie głosu pani Agnieszce, więc przekazuję w tym momencie jej głos, żeby też mogła coś od siebie powiedzieć.
Przejmuje pałeczkę, nie tyle słucha, co wręcz zachęca do tego, żeby rodzice się wypowiadali, żeby uczniowie się wypowiadali, żebyśmy mówili im to, co nam leży na sercu, co nam się podoba, co nam się nie podoba. No i bywają efekty tych rozmów wprowadzane potem w szkole. Magda powiedziała o imprezach, jakie organizujemy, to pewnie nie wszystko się udało z tych rzeczy, które się dzieją, a ja powiem jako mama dwóch synów, bo jeden w tym roku skończył liceum, a drugi jest w pierwszej klasie, czyli jeden się przygotowuje właśnie do matury, no i w jego ślady postanowił pójść drugi, co już jest argumentem za tym, że kostka jest fajna, bo ten młodszy syn no, był zachęcony przez starszego, bywał tam jeszcze wcześniej, jak był w podstawówce, oczywiście bywaliśmy w szkole i jemu się ta szkoła po prostu spodobała. Też pamiętam Jaśka, który zaczął swoją przygodę w kostce, z kostką jeszcze w gimnazjum, jak wszedł do, do tej szkoły, która wtedy teraz wygląda jeszcze ładniej niż te parę lat temu i powiedział, jak tu jest fajnie, tu jest fajnie być. Tam, je, tam się człowiek dobrze czuje, tam są ładne korytarze, tam są miejsca, gdzie młodzież może odpocząć, tam są Gazetki na ścianach, tam są, tam jest piękne boisko, także te wszystkie rzeczy na pewno sprawiają, ach i szafki, tak jak w amerykańskich szkołach, szafki na korytarzach. Także to wszystko sprawia, że tam po prostu uczniowie się dobrze czują. Ja jestem bardzo wdzięczna Kostce za takiego ducha, którego stara się przekazać uczniom przede wszystkim, bo tam uczniowie rzeczywiście są najważniejsi, żeby oni uwierzyli w swoje możliwości. I jeśli uczeń z-, chce tylko, a tych możliwości, które oferuje Kostka, jest naprawdę bardzo wiele, to może się wykazać, może się gdzieś zaangażować. Jest świetnie, coraz świetniej działające kółko, nazywam to kółko, no, sportowe. W każdym razie drużyny, które się angażują. Moi synowie obaj byli bardzo tym przejęci, że mogą zaprezentować swoje umiejętności sportowe. A, a to jest też ważne, bo nie tylko kultura osobista i wiedza, ale także kultura fizyczna, uważam, dla pełni rozwoju jest bardzo ważna. No, nie wolno zapomnieć nam o tym, że myślę, że większość z nas zdecydowała się na Kostkę, ponieważ wartości chrześcijańskie, które uważam ja za słuszne i takie, które są wskazówkami dobrymi, to w tej szkole są również bardzo ważne, choć uspokajam wszystkich, nie, nie ma sprawdzania, męczenia, bo wiem, że młodzież się tego boi, że, że, to, że to będzie jakiś terror okropny. Nie, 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 to, to jest Kostka, Kostka jest szkołą, w której naprawdę każdy może się czuć swobodnie i pokazywać to, kim jest. Nie mogę nie wspomnieć o rzeczy, uważam, fantastycznej, o której na pewno będzie potem mowa na innych tam spotkaniach, meetingach, o wyjeździe, z którego skorzystał mój starszy syn. Dzięki Kostce pojechał na sześć tygodni do Stanów Zjednoczonych na kurs języka angielskiego i to było coś fantastycznego. Wrócił już, nie powiem o ile podskoczył, jeśli chodzi o znajomość języka, to jak bardzo się rozwinął jako człowiek. Także każdy, kto chce się rozwijać, taką możliwość w Kostce znajdzie, a nauczyciele i pedagodzy pomagają, czekają na to, żeby służyć pomocą i, i dają też taką wiarę. Nieraz ja to słyszałam, że uwierzcie w to, możecie wszystko, każdy z was jest w jakimś, w jakimś miejscu niezwykły i tą niezwykłość należy rozwijać i to mi się bardzo podoba. Chyba za długo, to się wyłączam.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo za zabranie głosu, za świadectwo dwóch synów w Kostce. Jasiek jeszcze był przewodniczącym szkoły przez dwa lata i bardzo dobrze spełniał swoją funkcję i myślę, że on, szkoła i, i też dyrekcja na tym bardzo dużo skorzystali.
ponieważ podchodził bardzo kompetentnie do tego, co zostało mu powierzone i też przez rok miałem okazję z nim współpracować. Tak więc dziękuję Radzie Rodziców, pani Magdalenie i pani Agnieszce za to, że są z nami i przewodzą tej Radzie Rodziców i tak bardzo mocno angażują się właśnie na rzecz szkoły. Myślę, że Rada Rodziców też spełnia tutaj właśnie tą rolę taką raz, że doradczą, ale też taką, która wykonuje swoje zadania i w ciągu roku ich widać. Nie jest tak, że wybierzemy i za rok pod koniec tylko podsumujemy, jak żeśmy się spotykali, tylko że te, te, te spotkania, które, czy też wydarzenia, które się organizuje w Kostce, Rada Rodziców bardzo mocno wspiera i nam, i nam kibicuje. Tak więc dziękuję im bardzo serdecznie też za to, że, że są. Widzę, że mamy coraz więcej gości. Trudno jest przywitać każdego z imienia i z nazwiska. Też mamy tutaj różne pseudonimy. Chciałbym się zapytać, czy ktoś z naszych gości, któryś z naszych gości chciałby zadać jakieś pytanie, skomentować, zapytać o coś dyrekcję szkoły. Można śmiało, nie bać się. Tak, widzę jednego chętnego. Za chwilę oddam ojcu Pawłowi głos, tylko jeszcze popatrzę, czy ktoś tutaj się nie zgłasza. Pani Magdalena też, tak?
Chciałam jeszcze uzupełnić swoją wypowiedź o jedną bardzo ważną rzecz, na którą zwracają uwagę też rodzice i uczniowie pewnie, pewnie też, że Kostka to jest szkoła bezpieczna, bo to jest bardzo ważne dla wszystkich, że przez to, jak, w jakim systemie szkoła funkcjonuje, że są karty do szkoły, my wszyscy mamy poczucie, że nasze dzieci w szkole są bezpieczne. To jest bardzo ważne. To tylko tyle chciałam uzupełnić wypowiedź.
Dziękuję, dziękuję bardzo. I ojciec Paweł Brożyniak, zapraszam, też tutaj sygnalizował swoją obecność, podnosił chęci wyrażenia zdania, więc bardzo proszę.
Witajcie kochani, witajcie wszyscy uczniowie, pracownicy Kostki, rodzice, witajcie też ci, którzy nas tutaj oglądają, bo dołączyli. Bardzo się cieszę, że mogę chwilkę powiedzieć. To, że Kostka jest takim fajnym miejscem, to, to jest właśnie też zasługa tego, że my należymy do takiej tradycji, która ma ponad czterysta pięćdziesiąt lat. Jezuici tego ducha przekazują sobie. Jezuici są bardzo różni, ale ten duch jest ten sam świętego Ignacego. I on jest wcale nie aż taki, prawda, tylko rączki złożone i machające skrzydełka, o których, przed którymi obawami przestrzegała pani Agnieszka. Ale to jest przede wszystkim odkrywanie świata w różnych rzeczach, w swoich pasjach, w swoich talentach, w przyjaźniach, w przedmiotach, w świecie. I, tego, i, to jest, i to jest właśnie chyba taki wyjątkowy dar Kostki, Sam fakt, że ja jestem chwilkę z wami, za chwilę mam się połączyć, bo akurat o godzinie siedemnastej jest spotkanie delegatów europejskich, także zaraz was opuszczę, idę do delegatów europejskich na spotkanie, będziemy mówić, jak, jak sytuacja w Europie i o godzinie osiemnastej jeszcze też chcę wrócić do Kostki. No, to jest tylko możliwe w Kostce, słuchajcie, ale naprawdę powiem wam, że rodzice są fantastyczni. Szkoła z rodzicami jest niesamowicie bogatsza, jeśli ma chętnych, gotowych rodziców. A z drugiej strony wiele korzyści takich wymiernych szkoła może mieć, ale to też ja pamiętam szafka dla rodziców, gdzie mają swoje szklanki i kawę i gdzie mogą po prostu chować swoje rzeczy po to, żeby się móc spotykać. To jest niesamowite, że na Kozłówku w Krakowie Kostka powstała i że odpowiada na różne wyzwania czasów. Dzisiaj mamy dzień otwarty. To słuchajcie, to jest nieprawdopodobne, co wy tam robicie w Krakowie. Bardzo wam gratuluję. Ojcu Krzyśkowi, który się tak w to zaangażował i też tym ludziom, których nie widać w tych obrazkach, a tam pracują i, i dzięki temu wszystko hula. Właśnie, Kostka to jest przede wszystkim miejsce, gdzie jest atmosfera, gdzie są rozgry... Przed chwilą oglądałem rzuć koszulkę, czy coś takiego, czy złap koszulkę. Niesamowity pomysł po prostu na Facebooku. I o to chodzi właśnie. I młodzi w Kostce się mogą rozwijać, mogą mieć swoje pomysły, mogą mieć swoje zdanie, mogą mieć swoje, że tak powiem, jakieś takie inspiracje i my po to jesteśmy, żeby im służyć i pomagać im rozwijać. Dlatego każdy, kto chce się rozwijać, niech dołączy do drużyny Kostki. I tego wam z całego serca życzę.
Bardzo, bardzo dziękuję ojcu Pawłowi za to słowo. On wie, o czym mówi. Był tutaj przez sześć siedem lat i tworzył to miejsce i każdego zapraszał do tego, aby nie bał się pragnąć. Ja chciałbym powiedzieć tylko tyle, że będziemy musieli kończyć nasze spotkanie. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy wzięli w nim udział. Bardzo zapraszam serdecznie na dalsze pokoje, na dalszą część naszego dnia otwartego. Program, jak Państwo już wiedzą, jest na naszej stronie internetowej kostka kropka edu kropka p l i tam zapraszam. W tej chwili będzie się już rozpoczynać spotkanie profilu matematyczno-informatycznego, tak więc każdy, kto, każdy, kto chce, jest tym profilem zainteresowanym, bardzo serdecznie zapraszamy i równocześnie w tym samym czasie będzie spotkanie z samorządem uczniowskim. Tak więc profili jest dużo, mam nadzieję, że każdy coś znajdzie dla siebie, nad czym się zatrzyma i też będzie mógł rozwiać swoje wątpliwości i dołączyć do nas już od września. Tak więc bardzo dziękuję serdecznie dyrekcji za spotkanie, Radzie Rodziców I wam, drodzy goście, słuchacze naszego, naszego spotkania online. Dziękuję wam bardzo i pozostańcie dobrze. Nie uciekajcie, skorzystajcie też z tego, co przygotowaliśmy na dalszą, na dalszy dzień otwarty, otwarty naszej kostki. Dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia.